Dzień dobry, witam Was serdecznie. Wczorajszy fragment, ten z tej książki, który Wam czytałem. Dzisiaj przeczytam Wam go razem z początkiem, w całości. Pan doktor pisze tak. A jeszcze zanim tutaj, to jest tekst lat, lata mniej więcej osiemdziesiąt osiemdziesiąt dwa. Wtedy została napisana ta książka. Z dużymi oporami podjąłem się pisania tej pracy. Spośród wielu za i przeciw przeważyło przekonanie, że człowiekowi powinna być dana możliwość świadomego wyboru. Degeneracja gatunku ludzkiego i ogromne spustoszenia umysłów ludzkich towarzyszące tej degeneracji od kilkunastu tysięcy lat praktycznie uniemożliwiają człowiekowi wybór świadomy. Człowiek nie wie, w jakich ściśle określonych warunkach czynność jego umysłu może być prawidłowa, zgodna z prawami przyrody, a w jakich musi być ona patologiczna. Nie wie, jakie muszą niezbędne być spełnione warunki, by mógł wybierać świadomie. Nie wie, że jego pozornie świadomy wybór jest wymuszony określonymi czynnikami i jako wymuszony w pełni świadomym być nie może i nie jest. Człowiek zawsze swą aktualną czynność umysłu uważa za prawidłową, zdrową i mądrą, a każde aktualnie, aktualnie żyjące pokolenie uważa, że właśnie ono jest w wyłącznym posiadaniu prawdy. Człowiek nie wie, że jego mózg jest odżywiany przez organizm, który zaspokaja swe potrzeby biologiczne w sposób przypadkowy, a zatem zawsze różniący się na niekorzyść od optymalnego wzorca potrzeb organizmu ludzkiego. W takim organizmie potrzeby mózgu zaspokajane są również w sposób przypadkowy, co w efekcie musi powodować zawsze przypadkową, ale zawsze nieprawidłową czynność umysłu. Aby człowiekowi była dana możliwość świadomego wyboru, musi on uprzednio zapewnić optymalne pokrycie potrzeb biologicznych swego organizmu, co jest warunkiem niezbędnym dla uzyskania prawidłowej, optymalnej czynności umysłu. Dopiero wówczas człowiek może wybierać świadomie. Gdy będzie wiedział, co zmienia człowieka w niewolnika, a co w bestię ludzką, co zmienia wiedzącego w wierzącego, zdrowego w chorego, co daje najdłuższe życie, a co je skraca, co daje życie prawdziwie ludzkie, godne gatunku uprzywilejowanego i w przeszłości rozumnego, a co daje byt niewolniczy, bydlęcy, czy jeszcze bardziej podły od bydlęcego. Dopiero wówczas będzie mógł świadomie wybierać.
Bez zrealizowania, zaspokojenia tych potrzeb naszych umysłów o świadomym wyborze mowy nie ma. Życzę Wam pięknej niedzieli, zdrowego, optymalnego obiadu, takiej samej kolacji i mam nadzieję, że niebawem coś Wam nagram. Cześć.